Zgodnie z zapowiedzią Maciej Trojanowski, dobry wieczór. Zaczynamy naszą debatę polityczną. W studiu jest oczywiście ze mną gość Iwona Śledzińska-Katarasińska, posłanka Koalicji Obywatelskiej. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Ale jest z nami również za pośrednictwem połączenia internetowego poseł Piotr Polak z Prawa i Sprawiedliwości. Dobry wieczór, panie pośle.
Witam serdecznie.
A skomentujemy dzisiaj przede wszystkim sondaże wyborcze na tej ostatniej prostej. No tak naprawdę zostało niewiele ponad dwadzieścia cztery godziny do zakończenia ciszy wyborczej. Sondaż Kantar dla T V N podaje, że Rafał Trzaskowski prowadzi, ale bardzo niewiele, czterdzieści sześć i sześć dziesiątych procent, Andrzej Duda czterdzieści pięć i dziewięć dziesiątych procent. To nawet nie jest błąd statystyczny, to jest praktycznie pomijalna wartość, więc można powiedzieć, że kandydaci kolokwialnie idą w tym wyścigu łeb w łeb. Wcześniejszy sondaż Ipsos dla OKO press wskazuje na zwycięstwo Andrzeja Dudy. Tutaj różnica jest większa, natomiast również w granicach błędu statystycznego to pięćdziesiąt procent do czterdziestu siedmiu procent wśród zdecydowanych. Według sondażu Kantar blisko osiem procent wyborców jeszcze nie wie, jak zagłosuje, a więc prawdopodobnie ta decyzja zapadnie albo jutro, albo być może przed urnami w lokalach wyborczych. No to pierwsze pytanie w takim razie skieruję do pani poseł. Pani poseł, to jest wyścig tak bardzo wyrównany, że może zdarzyć się tak, że w niedzielę wieczorem po dwudziestej pierwszej, kiedy poznamy pierwsze sondaże Exit Poll, nikt nie ogłosi zwycięstwa i będzie na wszelki wypadek czekał na pełne wyniki, które prawdopodobnie mogą się pojawić we wtorek?
Być może, bo jednak ten sondaż, który akurat z tej pracowni jest ostatnim, jakim, bo tak zapowiedziano, że to będzie ostatni sondaż, pokazuje, że, że, że tu jest taka bardzo jasna oferta. Albo tak jak jest, i tu to reprezentuje ten pogląd prezydent Andrzej Duda, albo chcemy zmiany. I tu wyrazicielem tej zmiany jest Rafał Trzaskowski, tak mówiąc bardzo oczywiście z, z grubsza. Więc myślę, że rzeczywiście kwestia się będzie rozstrzygała do ostatniej chwili. Jutrzejszy dzień być może jest w jakimś sensie decydujący. Natomiast pytanie, i, i tego chyba nie do końca wiemy, te siedem i siedem dziesiątych procent niezdecydowanych, to właściwie czy to są nowi wyborcy, czy to są wyborcy, których w, w trakcie tej kampanii któryś z kandydatów przekonał, tak, i zmienili pogląd, ale jeszcze nie są pewni, czy też to są wyborcy z pierwszej tury innych, innych kandydatów opozycyjnych. Tego nie wiemy, wobec tego po prostu, ponieważ Z reguły z, z wielką pokorą podchodzimy do <laughs> sondaży, wiedząc, że prawdziwy jest tylko wynik ostateczny. Prosimy o mobilizację, mobilizację i jeszcze raz mobilizację wszystkich.
Pani poseł, to zapytam jeszcze, czy pani pamięta, żeby był tak równy podział w wyborach? Bo ja sobie nie przypominam, spróbowałem znaleźć, ale chyba aż tak równego pojedynku nie było.
Nie, tak nie było, bo powtarzam, bo też być może nie była aż tak ważna stawka. Z mojego punktu widzenia jest to rzeczywiście stawka o przyszłość Polski.
Piotr, po, Piotr Polak, Prawo i Sprawiedliwość.
Przyszłość.
Panie pośle, pan zgadza się z tym, że to jest duża stawka? No i czy pan pamięta, żeby był taki podział, tak równo kandydaci byli obdarzeni, przynajmniej w sondażach, przynajmniej w tych próbach, które są jeszcze przed drugą turą, zaufaniem ze strony swoich wyborców?
Tak, zgadzam się, że stawka tych wyborów jest bardzo wielka, że stawką tych wyborów jest przyszłość Polski, przyszłość polskich rodzin, nas wszystkich na najbliższe kilka, a może i kilkanaście lat.
Tu, tu, tu się państwo zgadzają, pewnie co do interpretacji będzie różnica, ale nie, nie, nie będę uprzedzał faktu.
Polacy zaufali, tak,
Bardzo proszę, przepraszam, że przeszkodziłem, panie pośle.
Polacy zaufali Prawu i Sprawiedliwości i panu prezydentowi Dudzie pięć lat temu. Chcieli zmian po ośmiu latach rządów, ciepłej wody w kranie, nic nie robienia, nic nie morzenia, nic, żadnej niemożności. Okazało się, że można. Można pomagać Polakom, Polsce, polskim rodzinom, tylko trzeba chcieć i umieć potrafić to zrobić. I pan prezydent Duda i polski rząd doskonale to przez pięć lat realizował. Ja wierzę, że Polacy dalej będą chcieli, żeby właśnie tak w Polsce, w naszej ojczyźnie było. Ja co do sondaży odnoszę się dość sceptycznie, bo tak jak pani poseł powiedziała, najlepszym sondażem są wybory, ale mogę powiedzieć jedno. Ja nie wiem, czy pani poseł uczestniczy w codziennych spotkaniach z wyborcami, z mieszkańcami. Ja od kilku tygodni tak. I mogę powiedzieć, że w takich miejscowościach, gdzie spotykam się z wyborcami, i to nie w dziesiątkach czy w setkach, tylko w tysiącach. Sieradz, Łask, Poddębice, Błaszki, Warta w dniu dzisiejszym. Poparcie dla pana prezydenta Dudy sięga osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. Polska właśnie ta z miast powiatowych, mniejszych gmin, miasteczek, wsi jest za prezydentem Dudą, bo widzi, że Polacy przez te pięć lat dużo zyskali na dobrym programie Prawa i Sprawiedliwości i dobrym wsparciu i zgodnej współpracy z panem prezydentem Andrzejem Dudą.
No ale pewnie pani poseł odpowie, że w miastach z kolei miażdżąca jest, w dużych miastach miażdżące jest zwycięstwo Rafała Trzaskowskiego.
Nie, nie, ja, ja zdziwię pana posła Polaka. Zdziwię pana posła Polaka, bo ja od między pierwszą a drugą turą jeżdżę po małych miejscowościach i widocznie widzi pan, panie pośle, jacy są ci wyborcy.
No nie, nie widziałem nikogo z Platformy Obywatelskiej przez ostatnie trzy...
No, wie pan, trud, trudno to pan był wczoraj.
Nikogo.
Państwo na pewno się mijają jakimś sposobem?
Trudno, żebyśmy sobie deptali po, po, po palcach. Ja nie widzę żadnego powodu. Pan jedzie, wyjeżdżamy, przyjeżdżamy albo odwrotnie.
Cały, cały dzień na targach jestem i nigdy nikogo nie spotkałem z Platformy Obywatelskiej.
Panie pośle, no proszę, my naprawdę to nie są wybory o tym, gdzie jeździ Polak, a gdzie Katarasińska.
No dobrze, nie, oczywiście, że tak.
Ja tylko mówię, że jestem, spotykam się i tak to jest z tymi wyborcami, że widocznie jak mnie widzą, to lgną do mnie ci, którzy chcą powiedzieć, że chcą poprzeć yy, Rafała Trzaskowskiego, a że jednak to i to i to i to im się nie podoba u prezydenta Dudy, a do pana lgną ci, którzy jak pana znają, którzy chcą popierać prezydenta Dudę. Przecież to jest fakt i my od tego nie uciekniemy, że obaj kandydaci prezentują mm, odmienny styl uprawiania polityki. Rafał Trzaskowski zapowiada całkowito, no wizję to trzeba było wczoraj słuchać Trzaskowskiego, tak, i odmienne wizje.
Ale wizję, przede wszystkim odmienne wizje Polski.
To jest i styl uprawiania polityki, i rzeczywiście wizja tej przyszłości. I proszę mi nie opowiadać, że jedynym obrońcą rodzin, Polski, Polaków i tak dalej jest prezydent Duda, bo to jest po prostu nieprawda. To jest po prostu nieprawda. Natomiast powiem panu, czego obrońcą jest prezydent Duda. Otóż prezydent Duda jest obrońcą, bo z tym się także spotykamy, czegoś, co ja się nie waham nazwać chamstwem, bo jeżeli ja gdzieś idę, a idzie, w ogóle nic nie chcę od ludzi, a idzie za mną facet i wrzeszczy, wy szwaby, to się pytam, skąd mu się to wzięło? Wiem, z telewizji publicznej i z tonu waszej kampanii i z tego, co mówi prezes Kaczyński, znów się wypowiedział, że opozycja chce, aby Polska stała się dodatkiem do Niemiec. Nie wolno tak z ludźmi rozmawiać. Po prostu nie wolno, bo my, kto by nie wygrał tych wyborów, potem żyjemy w jednej Polsce.
To dajmy odpowiedzieć w takim razie posłowi Piotrowi Polakowi.
To, no właśnie, nie wolno.
No, rzeczywiście język, język, język tej kampanii jest dość mocny po obu stronach. Panie pośle, czy rzeczywiście?
W jakich obu stronach, czy ja komuś nawymyślałam? Nigdy.
Nie, do pani poseł oczywiście nie, ale pan poseł Piotr Polak e, też nie słyszałem, e, żeby kiedykolwiek to zrobił.
No właśnie.
Panie pośle, to jak pan odpowie na te zarzuty właśnie z kierun- e, od pani poseł?
No właśnie, ży- przykładem z życia. Pani poseł, nie dalej jak dwa tygodnie temu, mogę powiedzieć gdzie, w Pęczniewie, w nocy jeszcze yy, przed ciszą wyborczą spotkałem się z wielką agresywnością sympatyków, nie wiem, może członków Platformy Obywatelskiej. Podeszli do mnie, zwyzywali, była próba pobicia, groźby karalne na, w moim przekonaniu, brzydkie słowa o wypie stąd, bo tutaj rządzi Platforma Obywatelska, żadnego PiSu tutaj nie ma. No, pani poseł, być może, że były takie przypadki, jak pani powiedziała, ale ja doświadczyłem sam osobiście jeszcze bardziej przykrych sytuacji, więc ta kampania i agresja nienawiści ze strony sztabu czy członków, sympatyków pana prezydenta Trzaskowskiego jest olbrzymia. Więc proszę nie mówić takich rzeczy, że tylko pani doświadcza takich emocji czy takich właśnie agresywnych zachowań z drugiej strony.
Panie pośle, a trochę, trochę pana nie, trochę nie niepokoi pana właśnie taki język kampanii, no bo on się przenosi, można powiedzieć, właśnie na debatę publiczną. I to chyba jest niepokojące. Komentatorzy to podkreślali, że ta kampania być może nie różni się w dużej mierze, jeżeli chodzi o agresję w takim języku, no ale rzeczywiście coraz bardziej ten język i ta debata przenosi się również na wyborców, co do tej pory się nie zdarzało.
No trudno mi powiedzieć, skąd się biorą takie złe, negatywne emocje. Ja ze swojej strony nigdy takiego języka nie używałem i, i nie używam i na wielu spotkaniach bywałem, bywam i, i zawsze staram się zachowywać w sposób godny. No niestety, ale takie sytuacje się zdarzają, one są naprawdę nikomu niepotrzebne. Te emocje powinny być jak najszybciej wyciszone i zgoda, stare przysłowie mówi, buduje i powinniśmy się tej właśnie sprawdzonej starej maksymy trzymać.
Jeżeli sobie przypominam tą kampanię wyborczą, to na pewno ona upłynęła pod znakiem debaty o debacie i nieprzeprowadzonej wspólnej debacie, bo przecież dwie debaty były, czy też no może nie debaty, ale nie chcę powiedzieć konferencje prasowe dwóch kandydatów. Więc ta kampania na pewno będzie upłynie pod znakiem, czy też jeżeli będziemy ją wspominać, to będziemy wspominać właśnie o tej debacie, o debacie. Pani poseł, pani żałuje, że do takiej debaty nie doszło?
Wie pan, oczywiście to nie było tylko, nie upłynęła pod znakiem debaty o debacie, chociaż niestety ten temat zajął bardzo dużo czasu, a szkoda.
No co najmniej tydzień z tych dwóch tygodni kampanii o tym się właśnie głównie mówiło.
Tak, ale no proszę, proszę zrozumieć, wspólna debata dwóch głównych kandydatów, w tej chwili jest ich dwóch, przeprowadzona przez trzy stacje telewizyjne, bo taka przecież była koncepcja, ona by rzeczywiście obu stronom pokazała tych kandydatów tak naprawdę, bo ja mam wrażenie, że wyborcy Andrzeja Dudy nie mają zielonego pojęcia, jaki naprawdę, i w ogóle nie chcą się dowiedzieć, jest program Rafała Trzaskowskiego. Nie mogę powiedzieć, żeby wyborcy Rafała Trzaskowskiego nic nie wiedzieli, bo Andrzej Duda ma za sobą pięć lat.
Myśli pani, że wszyscy znają Andrze- program Andrzeja Dudy?
No przepraszam, jaki program? No Andrzej Duda pięć lat jest prezydentem, więc Andrzeja Dudę jako prezydenta można ocenić i ludzie go oceniają po tym właśnie, po tych pięciu latach. I dlatego chcą zmiany, bo większość, znaczy to, że jest to niesamodzielny prezydent, że to jest prezydent, który nie reagował, gdy była łamana pra- praworządność, że to prezydent, który kilka razy sam złamał konstytucję, że to jest prezydent, który no, dopuszcza się działań, które naprawdę nie przystoją głowie państwa, że to jest prezydent, który mówi, który gdzieś tam w głębi serca pewno najchętniej by nas pozbawił członkostwa w Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej. To ludzie wiedzą po tych pięciu.
No, to już pewnie pan poseł powie, że jest interpretacja, jak się domyślam.
No, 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 no może interpretacja.
Dobrze, to zapytajmy, sprawdźmy w takim razie. Panie pośle, a pan żałuje, że takiej debaty nie było i takiej konfront- konfrontacji? Sam prezydent apelował o debatę w trzech telewizjach, czy też może nie w, w trzech telewizjach, ale we wszystkich chętnych, wszystkich tych, które będą chętne do zorganizowania takiej debaty.
No i co?
Pan żałuje, że nie, nie obejrzał takiego pojedynku i prawdopodobnie no, trudno liczyć, że jutro zostanie zorganizowany.
Bardzo żałuję, że nie było takiej debaty, w której, czy nawet debat, bo w moim przekonaniu powinny być dwie takie debaty. Ta pierwsza organizowana przez publiczną telewizję w poniedziałek właśnie w Końskich, zapowiedzianą już kilkanaście dni wcześniej i tam powinien się pojawić, nie stchórzyć pan Trzaskowski, tylko być tam i odpowiadać na pytania, a za dzień, dwa, jeśli uważał, że jest potrzebna jeszcze jedna debata zaproponowana przez, tylko to dziwne, tak, no sztab wyborczy Trzaskowskiego nie może proponować debaty, przez inne telewizje powiedzmy, ona się mogła odbyć spokojnie w środę, czy we wtorek, czy w czwartek właśnie w innym miejscu i tak powinno być. Najpierw Trzaskowski w Końskich razem z prezydentem Dudą, a później pan prezydent Duda, jestem pewien i przekonany, że pojechałby w inne miejsce, żeby też rozmawiać o Polsce i, i, i o programach wyborczych, bo pani poseł, pan prezydent Duda ma doskonały program wyborczy, o którym wiele mówił i który realizował, a pan Trzaskowski sam nie wie, jaki ten program ma, bo zmienia swoje zdanie, zmienia swoje propozycje wyborcze z dnia na dzień.
Rafał Trzaskowski lepszy.
Raz mówi tak, później się zastanawia, zmienia swoją decyzję, popiera pro, program ten, ten, popiera ten. Sam nie wie już, co robi i jak chce, z jaką propozycją wyjść do Polski i Polaków, bo tak, tak kluczy, tak się zachowuje, tak puszcza oko do wyborców różnych, tak, nawet do narodowców na Marsz Narodowy, że pójdzie i będzie wspólnie maszerował, że zachowuje się, przepraszam, jak brzydka panna na wydaniu, która puszcza oko do każdego i maluje się, stroi w piórka po to, żeby zwabić kogoś do siebie, a później jak już będzie po zaślubinach, to może być już w tym różnie. I ja tak oceniam zachowanie pana Trzaskowskiego, że gdyby, nie daj Boże, wygrał, to tak będzie. To wszystko, o czym mówił, to wszystko, do, do, wszyscy, do których puszczał oko w kampanii wyborczej, będzie całkowicie zmienione. Zresztą sam mówi, zmienia się wszystko, zmienia się poglądy, zmienia się stanowiska, bo wszystko jest zmienne.
Bo wie
To dobrze, to
Ta, taki prezydent nie powinien reprezentować Polski, nie powinien pełnić tak ważnego, tak ważne, tak ważnej funkcji.
pan, tak, ja panu powiem, na czym polega klasa, klasa i wielkość polityka.
dwa zdania jeszcze. Poseł Iwona Śledzińska-Katarasińska.
Na tym, że słucha ludzi, patrzy na rozwój wydarzeń i wyciąga z tego wnioski. I taki polityk, I nie, proszę pana, nie za każdym razem.
Aha, i zmienia zdanie Za każdym razem, tak?
Jeżeli uzna...
No tak robi pan Trzaskowski.
No niechże, panie pośle, no aż wstyd, nie ma tutaj pana, więc...
No tak, no jaki wstyd, no.
Nie, nie, no dla pana wstyd, nie ma tutaj pana, więc ja źle się czuję, jak kogoś atakuję, kogo nie widzę bezpośrednio.
No taka jest prawda.
No pana prawda, wie pan, to już
No przecież słuchamy i
To na koniec,
zostaw
widzimy, co mówi pan Trzaskowski.
to na koniec, ponieważ czas, czas nam się kończy.
może o czym innym. My rozmawiamy o kampanii, a nie o pana prawdzie. No, bo jak pan będzie kandydował na prezydenta, to ja będę mówiła wtedy o pana prawdzie.
Pani poseł, to, to na koniec zapytam, czy pani by się odważyła obstawić wynik wyborczy już teraz na niecałą dobę przed ciszą wyborczą, na dwa dni przed?
I ja, i ja nie, ja nie traktuję wyborów jako jakiegoś meczu czy, czy, czy wyścigu. Ja po prostu uważam, że Rafał Trzaskowski ma zrozumiały dla ludzi program, że Rafał Trzaskowski proponuje wspólnotę, że Rafał Trzaskowski proponuje rozmowę, porozumienie, że Rafał Trzaskowski proponuje jak gdyby wzmocnienie pozycji Polski na arenie międzynarodowej, mnóstwo rozwiązań nowych, nowatorskich, które nas rzeczywiście jakby wprowadzają do dwudziestego pierwszego wieku i wierzę, bo to nic nie będę obstawiała, i wierzę, że ta wizja Polski, którą przedstawia Rafał, Rafał Trzaskowski, dwunastego lipca wygra.
To jeszcze na koniec poseł Piotr Polak, Prawo i Sprawiedliwość. Panie pośle, pan by odważył się obstawić, czy rzeczywiście do ostatniego momentu pan będzie obserwował i na początek wstępne sondaże, a później cząstkowe wyniki, no i później finałowe wyniki, ostateczne wyniki Państwowej Komisji Wyborczej?
Do ostatniego momentu pracuję, spotykam się w terenie z mieszkańcami, z wyborcami, przekonuję, zachęcam do pójścia na wybory, żeby ta frekwencja była jak największa i zachęcam przede wszystkim mieszkańców małych gmin do dwudziestu tysięcy, bo można dzięki dobrej frekwencji wygrać kolejne samochody, wozy strażackie, także warto pójść na wybory. Ja obstawiam, że będzie dwa do dwa i pół procent przewagi procentowej pana prezydenta Dudy nad panem Trzaskowskim, ponieważ Polacy doskonale wiedzą, że kontynuacja tego, co przez pięć lat pan prezydent Duda była, jest potrzebna Polsce i Polakom, dlatego w większej, w zdecydowanej większości poprą pana prezydenta Dudę.
A jak będzie ostatecznie, zobaczymy.
Z tych wozów się bardzo cieszę, bo w pierwszej turze w dziesięciu gminach wygrały gminy te wozy, te, które popierały Rafała Trzaskowskiego. Teraz, kochani, bierzemy całą pulę.
Panie pośle, <laughs> to jeszcze, jeszcze zdanie dla pana?
Zobaczymy, o, oka-, okaże się najważniejsze, żeby, żeby wybory były świętem demokracji, żeby
To się okaże. To się okaże i
Tak jest.
wszyscy, którzy, którzy chcą decydować o Polsce, żeby z tego prawa skorzystali, żeby na te wybory poszli, popierając pana prezydenta Dudę oczywiście.
to, to i myślę, że, i myślę, że co, co do tego nie, ale pewnie co do tego, żeby wszyscy poszli na wybory, to się tutaj zgodzimy.
Tak, jesteśmy tak.
E, bardzo dziękuję. Dzisiaj moimi Państwa gośćmi w debacie byli Iwona Śledzińska-Katarasińska, posłanka Koalicji Obywatelskiej.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. A także za pośrednictwem połączenia internetowego Piotr Polak, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Dziękuję ślicznie.
Ale to jeszcze nie koniec naszej rozmowy.
Dziękuję.
Politykom już dziękujemy. Teraz łączymy się szybko z panem doktorem Maciejem Onaszem, politologiem z Uniwersytetu Łódzkiego. Panie doktorze, czy się słyszymy?
Jak najbardziej, dzień dobry.
Dzień dobry, a więc będziemy komentować no, nie tylko to, co powiedzieli przed chwilą politycy, ale również te sondażowe wyniki wyborcze, które mamy do dyspozycji. Andrzej Duda czterdzieści pięć i dziewięć dziesiątych procent, za Rafałem Trzaskowskim czterdzieści sześć i sześć dziesiątych procent. To sondaż Kantar dla T V N. Można powiedzieć, że taka różnica to żadna różnica, jak rozumiemy, jeżeli chodzi o statystyki, jeżeli chodzi o badania preferencji wyborczych, bo tutaj mamy do czynienia z niecałym punktem procentowym, a przypomnijmy, że ten błąd statystyczny może wynieść nawet trzy punkty procentowe. Czyli można powiedzieć, że to jest jeden z najbardziej wyrównanych pojedynków politycznych wyborczych po osiemdziesiątym dziewiątym roku?
Tak, jeżeli chodzi o ostatnie lata, to tak wyrównanej batalii, przynajmniej na gruncie lat nie mieliśmy. Tutaj oprócz tego, że mamy do czynienia zawsze z ryzykiem sondażowego, to zwróciłbym uwagę na fakt, że ciągle jeszcze w każdym badaniu mamy dosyć istotną grupę niezdecydowanych. To osoby, które dopiero
No teraz to ta grupa z niezdecydowanych to osiem procent, przy osiem procent, czyli można powiedzieć, że to chyba, jeżeli dobrze liczę na szybko, ponad milion wyborców.
coś przerwało, więc nie do końca się dobrze odniosę, ale
Mówię, mówię, że tą grupę niezdecydowaną to jest prawie osiem procent, więc jak tak na szybko liczę, to prawie milion wyborców, ponad milion wyborców może być niezdecydowanych. Mogą tak naprawdę przesądzić o wszystkim.
jest to więcej niż milion wyborców i to jest ta grupa, której stanie w szale zwycięstwa na jedną lub drugą stronę. Jedyne tak naprawdę co wiemy, to to, że bardzo wyrównanego oraz bierzemy pod uwagę ryzyko niedzielny wieczór, nawet znając wyniki exit poll, nie będziemy w stanie za wiele powiedzieć, bo one też są obarczone pewnym.
Panie doktorze, czyli myśli pan, że będziemy mieli taką sytuację, że po dwudziestej pierwszej w niedzielę nikt nie ogłosi zwycięstwa, żaden sztab nie będzie wiwatował, żaden sztab, jeden kandydat nie, nie, pod, nie pogratuluje drugiemu kandydatowi. Będziemy, no nie wiem, do wtorku żyli w niepewności. Może być taki scenariusz?
Jeżeli wynik pięćdziesiąt albo czterdzieści dziewięć przecinek dziewięć do pięćdziesiąt przecinek jeden, to jestem przekonany, że kandydactwo, że nie, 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 nie pogorszy swojego wizerunku w oczach wyborców. To by było zgodne przynajmniej ze wszystkimi elementami marketingu społecznego. Jednak istnieje ryzyko, że będziemy oczekiwać i też my oczywiście patrzeć na każdą pulę głosu, która zostanie. No to przypomnijmy sobie, jak wyglądało to w pierwszej turze. Początkowo Relatywnie wielka przewaga między, znaczy przewaga Andrzeja Dudy nad Rafałem Trzaskowskim, potem ona bardzo w pewnym momencie wynosiła trzynastu punktów procentowych, dopiero na koniec nastąpiła redukcja do trzynastu. Więc w wyrównanym wyniku exit poll się spodziewać podobnej huśtawki nastrojów przez dwadzieścia cztery powiedzmy godziny po zamknięciu już głosowania.
To jeszcze zapytam, ponieważ tutaj poruszyliśmy z posłami w studiu ten, nie, nie, nie wiem czy problem, ale na pewno fakt, że ta kampania była bardzo ostra. Język kampanii być może podobny do tej, którą mieliśmy okazję obserwować kilka lat temu, czy też parlamentarnej, czy też samorządowej, czy wcześniej prezydenckiej, ale czy w mieliśmy do czynienia z takim przenoszeniem tego języka na wyborców, na taką debatę, można powiedzieć, nie publiczną, ale debatę także pomiędzy ludźmi na ulicach, w cudzysłowie, no bo mamy te przykłady rzeczywiście także z województwa łódzkiego, na przykład zakłócania wieców, mamy przykłady różnego rodzaju nawet gróźb, jak także słyszeliśmy. Czy to jest zjawisko niepokojące, czy można powiedzieć na tle, znaczy to, że niepokojące to na pewno, ale czy na przykład normalne na tle polityki europejskiej?
Tego typu zjawiska się zdarzają, ale jednak wraz z konstytucją demokracji w większości przypadków, większość społeczeństw zaczyna podchodzić do procesu wyborczego znacznie spokojniej. Takie skrajne negatywne emocje, atakowanie się między grupami wyborców, często bezpośrednie, jest redukowane. U nas też wyglądało to coraz lepiej. Mniej więcej od początku aż do dwa tysiące piątego roku te kampanie, mimo że one były bardzo często też ostre, to jednak się w jakichś racjonalnych ramach i y, coraz mniej było takiego w tym ataku na osób. Ale od dwa tysiące piątego roku sytuuje się kolejnej tego wzrostu napięcia. I w każdych kolejnych wyborach ta sytuacja, to z czym mamy do czynienia teraz, jest już o tyle niebezpieczne, że przy tak wyścigu może przenieść się na okres już powyborczy.
Oby tak się nie stało, to jeszcze na koniec, panie doktorze, zapytam, czy pan by był gotów w jakikolwiek sposób obstawić, ocenić, jaki będzie wynik tych wyborów, czy to tylko najwięksi hazardziści mogą tak robić? Ja tylko powiem, że ja sprawdzałem kursy u różnych bukmacherów, bo przecież obstawiania polityczne, to, że ludzie stawiają pieniądze właśnie na wyniki polityczne, już nikogo nie dziwi, to jest przecież normalne. Trochę lepszy kurs dają, jeżeli obstawi się na Rafała Trzaskowskiego, a to znaczy, że Rafał Trzaskowski ma zdaniem bukmacherów minimalnie mniejsze szanse, e, mniejsze szanse, jeżeli chodzi o mm, e, zwycięstwo. E, czy pan by był w stanie właśnie postawić nawet drobną kwotę bukmachera e, na e, Rafała Trzaskowskiego, czy też na Andrzeja Dudę?
Znaczy, no, ja raczej bym nie podejmował się obstawiania w... Wiemy, że Andrzej Duda cały czas jest faworytem w tym wyścigu, ale nie jest to znacząca i siły są naprawdę na dwunastego lipca bardzo
W takim razie zobaczymy, w takim razie zobaczymy, w jaki sposób wyborcy to rozstrzygną, bo pamiętajmy, że to wyborcy dadzą ten najbardziej wiarygodny i miarodajny, w cudzysłowie, sondaż właśnie przed urnami wyborczymi i miejmy nadzieję, że frekwencja będzie jak najwyższa, no bo przecież o to także w wyborach chodzi.
Ja
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był doktor Maciej Onasz, politolog z Uniwersytetu Łódzkiego. Bardzo dziękuję. I to wszystko.
Dziękuję Państwu serdecznie.
I to wszystko już w dzisiejszej naszej debacie politycznej. Tak naprawdę ostatniej przed wyborami. Pozostaje mi tylko zaprosić jutro na rozmowę. Jutro gościem porannym Radia Łódź o ósmej dwie będzie Marcin Palade, socjolog polityki, a więc porozmawiamy o sondażach, porozmawiamy o wynikach tych sondaży, porozmawiamy, jak one mogą się przełożyć, te preferencje wyborcze na wynik głosowania. Podsumujemy także kampanię wyborczą. Już teraz serdecznie Państwa zapraszam. A na dzisiaj dziękuję. Maciej Trojanowski, do usłyszenia. Kłaniam się.